Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wymienić krok po kroku samodzielnie klocki hamulcowe oraz tarcze. Mamy tu do dyspozycji produkty firmy MEYLE niemieckiej, PD Platinum Disc, klocki oraz tarczę hamulcową. Na tych dwóch elementach nie warto oszczędzać, jeżeli są bardzo dobrej jakości, to nie będą nam piszczeć. W zestawie jest też śrubka, którą dokręcamy tarczę do piasty. Oczywiście zanim podniesiemy samochód, odkręćmy najpierw koła, poluzujmy śruby, dopiero następnie, oczywiście od koła, dopiero następnie podnosimy samochód na podnośniku fabrycznym, chyba że mamy dostęp do innego. Ja tutaj, jak widzicie, mam do takiego pełnego. Ściągamy koło, możemy sobie je wykorzystać jako krzesełko. Ok, teraz po kolei, co musimy zrobić? Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to jest wyciągnąć tą zatyczkę, która trzyma nam przewód hamulcowy gumowy. Jak wyciągniemy, przewód będzie luźniejszy, mniejsza szansa, że coś urwie się, gdyby nam na przykład zacisk potem wypadł z rąk. Następną czynnością to jest odchylenie, zaraz zobaczycie, z tylnej części, z tych dwóch miejsc, gdzie są śruby imbusy siódemki, takich dwóch czarnych plastikowych koreczków. Można je rękami wyciągnąć, albo jak będzie problem, to tak jak ja tutaj, jak widzicie, za pomocą tam jakiejś szczypcy, mały kombinerek wystarczy je wysunąć. Następnie za pomocą grzechotki dużej, imbusa siódemki, pamiętajcie siódemki, odkręcamy dwie śruby w tylnej części, które są właśnie w tych miejscach, gdzie wyciągaliśmy te czarne koreczki plastikowe. Te dwie śruby trzymają nam nasz zacisk. Zaraz sobie odkręcimy, pokażę Wam tą śrubę. To jest taka dłuższa śruba, imbus siódemka. I poniżej jest dokładnie taka sama. Gdy będziecie chcieli odkręcić te śruby, to nie radzę korzystać z małych imbusów, takich za 5 zł z marketu. Nie odkręcicie. Prawdopodobnie pęknie Wam taki kluczyk, jest za krótki, siły po prostu tam nie będzie. Nawet jak młotkiem będziecie uderzać, to możecie się tylko powkurzać. Potrzebna jest duża grzechotka, ewentualnie dłuższy imbus, ale oczywiście ze stali hartowanej wanadowej. Dobra, mamy te dwie śruby odkręcone. W tym momencie odchylamy sobie ten drut, bardzo prosto, zobaczcie, ciach. Warto sobie zrobić zdjęcie przed, tak żebyście potem przy nowych klockach pamiętali, jak było. To jest bardzo proste, tam nie ma innej opcji. Zresztą macie też u mnie na filmie, więc nie ma problemu. I teraz wystarczy sobie po prostu odchylić, samo schodzi.
Ok, kładziemy sobie w górnej części naszej tarczy nasz zacisk i wyciągamy klocek ten najpierw zewnętrzny, czyli odchylamy druta dwa razy tu i tu. I teraz wystarczy do góry wysunąć klocek. Ja sobie tak obijam delikatnie młoteczkiem. Łatwiej po prostu. Trzyma się na tych dwóch elementach metalowych i na tych dwóch elementach. Tak więc nie tylko drut tam trzyma, ale także i te dwa elementy, które tak nachodzą na zacisk. I to jest drugi klocek, który jak widzicie trzyma się w tłoku, tym w środku okrągłym. I tak wyglądają obydwa klocki, przepraszam. Musimy wsunąć teraz oczywiście tłok, bo inaczej wsadzając nowe klocki, nową tarczę, no nie da rady tego nałożyć. Bardzo prosty sposób, robimy sobie taką dźwignię. Zobaczcie, jak się wsuwa. Dwie metalowe jakieś przedłużki, dwa elementy jakiejś rurki i sprawa załatwiona. Teraz oczywiście trzeba oczyścić troszeczkę ten nasz zacisk i jarzmo. Jarzmo to jest oczywiście ten element, te dwa rogi takie wystające koło tarczy na dole, tam gdzie klocki nam się suną po jarzmie i po oczywiście zacisku. A to oczyścić. Tutaj niczego nie smarujemy. Ważne, żeby to oczyścić, żeby było to czyste, luźne od rdzy, jakichś elementów. Oczyszczamy, oczyszczamy. Ok, w tym momencie bierzemy sobie druta i przywieszamy, podwieszamy, że tak powiem, nasz zacisk na sprężynie naszego zawieszenia, tak żeby on wisiał. Jeżeli ten zacisk byśmy położyli tak, żeby wisiał o przewód hamulcowy po prostu oparty, to ten przewód moglibyśmy po prostu uszkodzić. Bierzemy sobie teraz tutaj wkrętak, możemy lekko podbijać młoteczkiem, tak jak ja, jeżeli jest problem z odkręceniem tej śrubki starej. Ja w taki sposób to robię. O, i tutaj jak widzicie, stara tarcza, jak widać, jest prawie jak nowa, niedługo ją używam. No jest całkowicie wyciągnięta. Wszystko oczyszczamy, to co tutaj mamy dostępne. Oczywiście szczotką drucianą, warto mieć szczotkę drucianą. Parę złotych kosztuje, a zawsze się przydaje. Wszystko porządnie oczyszczamy z luźnych brudów, elementów, jakiejś rdzy czy czegoś. A jak to wszystko oczyścimy, to bierzemy sobie jakiś papierek, na przykład toaletowy, inny i środek karamby na przykład do odtłuszczania. Można lekko przeczyścić, tak żeby nie było żadnych elementów zbędnych oczywiście. I tak samo miejsca styku z klockami, to wszystko oczyśćmy, odtłuśćmy. Dobra, mamy nową tarczę. Mamy tutaj tarczę MEYLE Platinum Disc. One w instrukcji mają napisane, że można byłoby je od razu zamontować i nie czyścić, lecz też w instrukcji jest napisane, że lekko tłuścić to tam można bez problemu, że należy. Tak więc nie mamy tutaj tej warstwy takiej jakby srebrnej ścierać, czy jej po prostu usuwać, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to tylko, żeby leciutko przetrzeć, Tłuścić jedną, drugą stronę, tak jak widzicie, bez żadnych tu papierów ściernych i tak dalej. Te tarcze są już przygotowane na montaż tak naprawdę. Więc lekko odtłuszczamy tylko i tyle. Drugą stronę oczywiście także. Dobra, jak widzicie, już mi się nawet kołowe jakieś ruchy tu włączyły, czyli prawie jak disc jockey. No i w tym momencie powierzchnia już jest odtłuszczona, dzięki czemu na pewno idealnie będzie współpracować z oczywiście nowymi klockami, ale ze starymi też pewnie by działało bez problemu. Ok, tarczę wkładamy na miejsce, wkręcamy nowiutką śrubkę, którą mamy w zestawie. Ta nowa już jest akurat na Torxie 30, tak więc wkręcamy, zablokujmy sobie teraz tarczę jakimś wkrętakiem, tak żeby móc dokręcić tę śrubkę. Bo nie dokręcajcie za mocno, bo uszkodzicie jeszcze tą śrubkę, końcówkę i potem będzie problem z nią odkręceniem kiedyś. Dobra, wszystko oczyszczone, jak widzicie. Teraz możemy ściągnąć już nasz zacisk z druta. Tak, dajmy sobie trochę papieru, żeby zabezpieczyć naszą świeżą, czystą tarczę. I wkładamy klocki. Pierwszy ten wewnętrzny, czyli ten, który wchodzi do tłoka. Wsuwamy go po prostu. Klik, klik i już jest. I drugi klocek nasuwamy najpierw tymi środkowymi takimi elementami. Musi najść na nasz zacisk. Zobaczcie, podważę tutaj troszeczkę ten jeden, bo ten jeden był bardziej taki... O, trzeba było go podważyć. I teraz druta będziemy nakładać już nowego. Będziemy nakładać na takie dwa cypelki wystające w naszym zacisku. Ok, wsuwamy teraz nasz zacisk klockami, jak widzicie, prosta sprawa. Wcześniej tłok sobie wcisnęliśmy, więc wchodzi bez problemu. Dwie śruby, które są od mocowania, ja je zawsze gwinty czyszczę i nakładam taki środek zabezpieczający przed odkręcaniem. Jest też dostępny w Apartsie. Polecam go sobie kupić, jeżeli planujecie grzebać przy samochodzie. Bardzo dobra rzecz. ProSeal. Ok, i dopiero w ten sposób śrubę sobie wkręcamy. Ona się wtedy nam nie odkręci. Pamiętajcie, żeby nie dokręcać zbyt mocno, potem już grzechotką. Jeżeli dokręcicie zbyt mocno, uszkodzicie gwint, a tego na pewno nie chcecie. Do pierwszego oporu i jeszcze troszkę i zostawcie. O. I to samo robimy tutaj. Z drugą śrubą. Jak widzicie, cała czynność jest pokazana krok po kroku, trochę w przyspieszonym tempie, ale dzięki temu film nie trwa zbyt długo, a wszystko jest idealnie pokazane.
Każdy, kto zastanawia się nad wymianą klocków, nie powinien mieć najmniejszych problemów. Czasami bywa tak, że są drobne problemy, albo po prostu trzeba mieć wiedzę, jeżeli mamy jakieś najnowsze samochody z jakimiś systemami jeszcze takimi, że po wymianie klocków trzeba się podłączyć pod komputer i zresetować na przykład układ, tak żeby rozszerzył tłok, żeby sam się po prostu wcisnął, że tam już ręcznie sobie go tak nie wciskamy. I komputer go rozszerza, tak żebyśmy mogli wsadzić nową tarczę, nowy klocek i jeszcze tam jest taki czujnik okładziny ściernej. Jak za bardzo się zużyje, to trzeba go też przełożyć. Ale to myślę, że już każdy, kto będzie planował wymianę, to te najważniejsze czynności pokazuje, a te takie rzeczy z komputerem to już wiadomo, że wtedy albo trzeba jechać do serwisu, albo po prostu być wyposażonym w komputer. Ok, jak widzicie, ja tu nakładam druta bez jakiegoś narzędzia, którym będziemy podważać, no raczej będzie ciężko. Ja już tu mam wszystko nasunięte, jeszcze raz tylko sprawdzam, weryfikuję, czy dobrze jest dokręcone. Ok, tak więc jak widzicie, nowa tarcza, nowe klocki. Trochę oczyśćmy jeszcze tą tarczę, bo tam gdzieś mogłem dotknąć paluchami, jak jest czysta, wolna od tłustych jakichś osadów z paluchów. I w tym momencie możemy dokręcić. Znaczy nie dokręcić, przepraszam, tylko wsunąć oczywiście ten element, który trzyma nam przewód hamulcowy. Teraz te dwie plastikowe zatyczki jeszcze tylko wsadziłem z tyłu i możemy zakładać koło. Teraz oczywiście nie dokręcamy jeszcze na maksa kół, dokręcamy tylko do momentu pierwszego jakiegoś tam, może nie luzu, tylko zatrzymania się kręcenia. W tym momencie będziemy mogli już samochód postawić z powrotem na kole i już wtedy dopiero dokręcić w pełni. Na razie tylko do oporu. Ok. Samochód stawiamy już na kole. Dokręcamy na krzyż. Ok, tak moje stanowisko pracy wyglądało. Teraz musimy oczywiście kilkukrotnie nacisnąć pedał hamulca. Pierwszy raz będzie tak, że wejdzie Wam głęboko, a potem następne już będą takie z oporami. I tak ma być. O. I na tym już będziemy kończyć.
Ok, i na tym możemy zakończyć wymianę klocków i tarczy w samochodzie Opel Astra G. Wszystko jest ok. I dopiero po kilkukrotnym naciśnięciu pedału hamulca, aż będzie już twarde, w tym momencie możemy już odpalać samochód i ruszać dalej. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, subskrybujcie kanał, komentujcie i lajkujcie. Trzymajcie się.